Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego widzimy kolory? Zacznijmy od tego, że ciała nie mają barwy. Większość ciał, które widzimy, odbija światło, np. słoneczne, które jest złożeniem wszystkich barw. Czerwoną kredkę widzimy jako czerwoną, ponieważ z całego widma białego światła czerwona kredka odbija tylko światło czerwone. Już w szkole uczyliśmy się, że kolory możemy ze sobą mieszać. Weźmy na przykład kolory czerwony, niebieski i zielony. Po zmieszaniu ich razem otrzymamy coś pomiędzy fioletem a brązem. Po zmieszaniu zielonego i czerwonego otrzymujemy odcień między pomarańczem a brązem. Dlaczego więc barwy powstałe z mieszania kredek różnią się od tych, które widzimy na kręcących się bączkach? Co się stało? Przykładem będzie czerwono-zielony bączek. Tak naprawdę w ogóle nie ma na nim żółtego koloru, ale wyraźnie go widzimy. Nasz mózg jest oszukiwany przez to, jak działa zmysł wzroku. Obraz powstaje na siatkówce oka. W procesie widzenia bierze udział mózg, który przez nerw wzrokowy odbiera sygnały elektryczne z siatkówki oka. Współcześnie wiadomo, że wyobrażenie koloru powstaje w naszym mózgu.
Czyli jak to się dzieje, że widzimy kolor? Światło wędruje od oglądanego przez nas obiektu do naszego oka. Światło odbite od oglądanego przedmiotu trafia do naszych oczu, gdzie jest poddawane intensywnemu przetwarzaniu i dopiero z tego przetwarzania w naszym mózgu powstaje kolor. W oku światło najpierw przechodzi przez rogówkę, następnie przez źrenicę, soczewkę i w efekcie na siatkówce powstaje odwrócony obraz. Widzenie barwne zawdzięczamy znajdującym się na siatkówce oka czopkom. Są trzy grupy czopków. Każda grupa jest odpowiedzialna za widzenie innej barwy: niebieskiej, zielonej i czerwonej. Impulsy generowane pod wpływem światła w pręcikach i czopkach są wysyłane poprzez nerw wzrokowy do mózgu. Mózg przetwarza te impulsy na to, co faktycznie widzimy.
To dlaczego widzimy żółty kolor na naszym bączku?
Barwę żółtą widzimy, kiedy fale o częstotliwościach odpowiadających zieleni i czerwieni pobudzają czopki wrażliwe na zieleń i czerwień, a impulsy biegnące do mózgu od obu rodzajów czopków sprawiają, że widzimy kolor żółty. Weźmy teraz dwie barwy dopełniające ze schematu syntezy addytywnej. Jak myślicie, co zobaczycie, jeśli będziemy teraz bardzo szybko przełączać te dwie barwy?
Biel! Barwę białą widzimy, kiedy do oka docierają fale o różnych częstotliwościach i wszystkie rodzaje czopków są podrażniane jednakowo silnie. Czarne przedmioty niemal całkowicie pochłaniają promieniowanie świetlne. Wtedy do oczu nie docierają fale od tego przedmiotu i nie są podrażniane czopki. Dlatego widzimy ten przedmiot jako czarny.